Jest ogromny stres szala.
Przed czym?
No, coś tu jest nie tak, z czegoś nie pojemy.
Za czym?
Mamy Lithuanian Ration Pack i mm, widzimy, że jest to zbyt lekkie, panie Sebastianie, co?
No ale Lithuanian to, to jest Litwa czy Łotwa?
Uważaj. Lithuanian, no Litwa.
Okej. Okej, w porządku.
A ty? Co?
Nie mam pojęcia. <laughs>
Ty, no Litwania to jest chyba Litwa, a, a Łotwa to jest Estonia.
Łotwanian.
<laughs> Łotwa to jest Estonia. Oni to chyba nie pojedzą.
No ale to obiad jest jednorazowy. W sensie, że nie na cały dzień.
Aha.
Wojskowy obiad w siłach zbrojnych Litwy.
I to dostaliśmy w gratisie do zamówienia, więc ja nie wiem, co z tym robimy. To zanim zaczniemy, to zaczniemy.
No to weźmy no.
Sałatka z tuńczyka włoska. Contimax to robi z Bochni. O co tu chodzi?
Bochni?
Bochni.
Ale z miasta.
Tak. Uuu. Ładnie. Dasz talerzyk? Pierwszy raz czuję tak, żeby tuńczyk tak walił.
Nie, to, to pachnie jak ta, jak te sałatki z tuńczykiem, gdzie tego tuńczyka nie ma za dużo.
Trochę... A! Tak.
A i na dole są warzywa, tak, no sałateczka.
Dobrze.
I teraz kwestia, czy ten tuńczyk jest okej, czy nie jest okej.
Strasznie gówno. To jest najgorszy tuńczyk, jaki jadłem. To jest tuńczyk, do którego, z którego się nie da wycisnąć wody, tylko oni tą wodę wcisnęli w tuńczyka. To jest jak zupa.
Ale czekaj, czekaj, to jest sałatka z tuńczykiem, więc dla mnie jest spoko, no.
Mm.
Trochę głupio, jak było takie suche.
Ja, bardzo mi nie smakuje. Ale to dobrze.
Nie, no dobra jest.
Tak? No i właśnie o to chodzi. Każdy ma inny smak, więc zaczynamy od dysonansu takiego poznawczego i zobaczymy, czy dalej się będziemy zgadzać, czy nie.
Ale ty ładnie na niezgodę mówisz.
Tak. Apricot Oat Biscuits. Hej, powiem ci, jak na, jak na deserek.
Ej. Czekaj, bo ta sól stoi na środku, jakby była tutaj głównym bohaterem, a ona jest kuźwa dodatkiem.
Jak na deserek, panie Sebastianie.
Jezu, gdzie były takie ciastka? Ostatnio były takie mega, mega podobne.
No, kurde. Szkoda, żeby nie zapamiętamy, zapamiętujemy tych krajów, bo już przecięliśmy ich tyle.
Zwykłe, regularne, dobre ciasteczko daily.
Tak, dobre i fajnie, bo ma nutę owocową.
Wszystko tu jest normalnie, jest spoko.
I to się chyba, panie Sebastianie, je z peanut butterem. Od razu wam mówię, że zrobimy szybkie cięcie.
A few moments later.
Już jesteśmy po cięciu, bo z Sebastianem przegadaliśmy. Broń Boże, nie bójcie się, że to jest ten odcinek. Z racji tego, że tak jest mało, zwęszyliśmy stare zapasy racji żywnościowych w szafach i pojawi się kolejny kraj na koniec. No peanut butter. I teraz tak, powiem strasznie.
Strasznie płynny, jak gdyby nie gęsty.
No, bo wiesz co, bo chyba go źle zmieszałem, ale kwestia jest tego typu, która mnie boli, że nie jestem w stanie odnaleźć. Jest.
Ile, ile jest peanut butter w peanut butter?
osiemdziesiąt dziewięć procent orzechy.
No to nie jest źle, to pamiętaj, że to jest racja wojskowa.
I to jest właśnie ten problem, że dla mnie racja wojskowa powinna być lepsza niż niewojskowa, bo powinna być nagroda, panie Sebastianie. Za walkę, za trud na polu bitwy.
Nie jest źle w porównaniu do większości innych produktów, które już po składzie widzisz, że jest oszukany.
Mm.
Peanut butter z cukrem.
Pamiętaj, że jakbyś dał tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent, to byłoby za gęste na takie e, suche ciastko.
Idealny miks. To jest zrobione po to.
O.
To ciastko jest dwa razy lepsze i to jest pyszne. Ciastko jest słodkie i owocowe. Tu wchodzi orzechy i sól. Miks jest yy, lepszy, nie?
Dlatego ten peanut butter jest płynny, bo byłby za gęsty, za suchy.
Just fruit. Poproszę talerzyk. Jak można napisać just fruit i dać just fruit?
No jak, ale nie, nie jesteś okłamany.
Nie.
Czy to są tylko owoce suszone? No są. Nie wszystko to rodzynki.
Przepraszam. Tu jest chyba daktyl. No to jest drugie sztaba. Ciężko mi odnaleźć element tego wszystkiego.
No dobra, no jest dużo rodzynek, zgadzam się, ale, ale są jakieś, jakieś takie inne, no też.
Dobra, próbujmy, próbujmy najpierw to. Najgorsze.
Ani suche, ani mokre.
Mhm. Tak, ale ani słuchaj, to jest dobry. To jest...
Są trochę kruche, ale nie powinny być kruche.
Mhm.
Jakbyś wziął cukier, uformował w takie pomarszczone rzeczy i prysnął kolorem.
Ale one leżą w jakimś tłuszczu dwa lata i one walą plastikiem, tą torbą. Ten produkt jest beznadziejny.
Jakbyście kupili taki w sklepie, to byście wrócili go zwrócić.
Protein drink powder mamy, panie Sebastianie. To jest taki protein drink, że na sto gramów siedemdziesiąt trzy to jest cukier.
No dobra, idę po wodę.
Dobra, robimy w wazonie. Na razie z tej racji, czy z obiadowej, to najfajniejszy jest worek na śmieci.
Fajnie wygląda. Gęsto.
Zapomniałem o tym worku. Fajnie zapakowany. Co my tu jeszcze mamy? Jedną gumę, w której są dwie. Łyżko, widelec.
Ale gruby plastik, czy mi się wydaje?
Gruby, gruby.
Gruby.
Sól, chusteczki alkoholowe, biały cukier, paloną kawę.
Dobra. I to jest ten protein drink.
O Jezu, jaki mocny zapach. Wszystkiego. I zupy mlecznej, i energetyka.
Ale trochę też takiego wysokiej jakości mydła.
Pierwszy raz piję taki napój. Na razie nie mam ani złych, ani dobrych emocji. Jeszcze nie wiem. Rozwala mi głowę na razie.
Niby mleko w proszku, ale zamaskowane słodyczą nie z cukru.
Sztaba, jeszcze nigdy przez tyle lat pijemy produkty, w żadnych chupa chupsach, syrupsach nie było takiego aromatu.
O, czupo czupsy najgorzej.
I teraz powiem wam tak. Jak to byłby chupa chups, to bym powiedział, że jest spoko, bo chupa chups wymyślił coś, czego na rynku jeszcze nie próbowałem.
To byś powiedział, że jest spoko.
A z tej torby to jest perwera jakaś. To jest lepsze niż chupa chups, gdyby było w puszce.
No kurde, dobry napój, nie?
Mhm.
On, on nie jest do końca mleczny, on jest mleczno-wodno-kompotowo-sokowy.
Tak, to jest tak. Energetyczny. Ja go oceniam w ramach ciekawostek na szóstkę, bo tak do dupy, bo nawet nie mam jak go wam polecić. No bo co ja mogę wam powiedzieć? No.
Mogę wam powiedzieć, że nie dali żadnego podgrzewacza. Nie ma mikrofali, bo jesteśmy na polu bitwy. Ale jest to halal chicken curry, potato i ryż. Ryż z ziemniakami?
Czyli co? Zimny?
Oczywiście, jak na polu bitwy. O kurde. O, rokuje bardzo.
No nie. Pachnie tak intensywnie jak ten napój mleczno-podobny, dobry.
O, ta pierś z kurczaka to nie wiem, w jakiej ona tu jest postaci.
Ale dwadzieścia siedem procent to dużo, więc ona musi gdzieś być.
Dużo. Je, je... Mm. Jest to nie widać.
Chyba ugryzłem mięsko.
Mhm, ja też.
Ale dobra. Na zimno.
Ale dobra.
Ale na zimno to na ciepło to by mi rozwaliło kubeczki.
Aha. Ziemniaki nie są rozgotowane.
Zresztą jak to jest z Lidla gotowe.
Tak, jak te gotowe z Lidla. Ryż. Yy, w ogóle jest tak jakby pasta z ryżu. Ja tu nie widzę ryżu. Pycha.
A no to im wyszło, nie? No to wyszło.
Kurczak dobry, lekko suchawy, ale dobry.
O! Pamiętajcie, że jemy to na zimno.
Tak. To jest gotowe danie, które...
Mogło być sprzedawane w sklepie w tackach, na tackach.
No. Tylko, tylko teraz widzę, że to nie ma dla was wartości tej, że, że nie mogą tego spróbować, nie mogą tego kupić.
Teoretycznie jest szansa spróbować.
Sztaba.
Albo poszukać do kupienia, albo zapisać się do sił zbrojnych.
Powiem ci, no trochę tak, Lithuanian. Mamy tak, że oszczędzamy się z tym jedzeniem, bo zawsze wiemy, że dużo, a tu się chce jeść.
Bo to jest pełnoprawny obiad, który jest naprawdę dobry.
Jaką byś dał cenę? No.
Dziewięć.
Dałbym dziewięć jako danie gotowe. Bardzo dobry obiad. I teraz tak.
Ja pierdyle.
Przeanalizujmy, co się wydarzyło. To jest jeden posiłek. Jesz to, jesz to, jesz to, tak.
No obiad, nie? No bo tego nie ma, to był gratis, pamiętajcie.
Jesz to, masz gumę, kawkę. I mi się wydaje, sztaba, że to jest...
A czekaj, masz jeszcze napój, który na przykład mi bardzo smakuje, a dla Marcina nie jest zły. Tylko inaczej, tylko te suszone, suszone owoce typu rodzynki nie pykły.
A, bo ciastka pykły.
No ten peanut butter jest płynny, ale to jest do ciastek. A kawa to nie wiem, pewnie będzie zwykła.
Żeby trochę wam pomóc w wyborze. Nie zawsze musicie pchać w siebie taką ogromną rację, co zajmuje pół plecaka, bo idziecie tylko w góry na kilka godzin. Mówię tutaj tak, jakby to wykorzystać do tematów podróżniczo-survivalowych. To zestaw Lithuanian Ration Pack to jest zestaw, który sobie weźcie. Mało miejsca to zajmowało, to jest dla mnie bardzo dobry wybór.
Ale no smaczny, nie?
Teraz następuje pewnego rodzaju spin-off.
Plot twist?
Bo, a, przepraszam, plot twist może być. Bo jedziemy kilka tysięcy kilometrów albo kilkaset y, dalej.
Nikt tam nie chce jeździć. A raczej w drugą stronę, wszyscy stamtąd uciekają.
Tak, my też nie chcemy jeździć.
Ale mamy coś stamtąd.
I y, jest duża prośba. Nie wrzucamy żadnych tematów politycznych, bo to nie jest o tym. Żeby było więcej, przeszukaliśmy nasze biuro i znaleźliśmy rosyjską rację żywnościową. Więc ją wyciągamy i zobaczymy, Co dostają do żarcia? Po prostu. To jest też bardzo dobry moment, żeby wam przypomnieć, że wydaliśmy zajebistego e-booka w cenie kebaba dwadzieścia osiem pięćdziesiąt i tam są same bardzo dobre dania. cztery lata albo i pięć lat naszych praktyk spisane w jednym punkcie. Tylko te rzeczy, które dostały nas Łubabena, czyli kulinarną dziesiątkę z mało składników, takie, które możecie otworzyć w domu.
Proste, szybkie.
Zresztą za dużo gadam, bo macie tu reklamę.
No cześć! Widziałeś już naszą książkę z najbardziej pokręconymi, najlepszymi i sprawdzonymi przepisami, do których składniki znajdziesz w każdym sklepie? To, co w ostatnich latach zrobiło na nas największe kulinarne wrażenie, jest właśnie w naszym e-booku, który kosztuje mniej niż kebab. Tak, też uważamy, że dwadzieścia osiem pięćdziesiąt to zacnie niska cena. Link w opisie. Ty, ładnie zapakowane. Jest takie...
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Jest to w kartonie i co tu jest napisane?
To, to dawaj tłumacza.
Wow, ona waży dwa kilo.
Bo to jest na dwadzieścia cztery godziny.
O fu, śmierdzi chemią.
Po prostu upchali wszystko w jednym, ale już nie wygląda tak dobrze. Widzę suchary, klasyk, sztormowe, szturmowe.
Zapałki. To ty nie mówiłeś mi, że zawsze chciałeś mieć? Podgrzewacz, widzę. Jezu, ile tu mają tego. Patrz, łyżeczka bez niczego, tak wpieprzona, mogła być nawet używana. Jakie oni mają cukry!
Energia.
Trzy łyżki. Kuba, ty, ty widzisz, co tutaj się dzieje?
Bardzo drobny. Czemu trzy łyżki?
Ty, tyle herbaty, tyle cukru do herbaty. Oni się nie bawią w jakieś pakowanie. Papier toaletowy tako, sól. O Jezu, tu się już zaczyna grubo.
To wygląda jak ze sklepu. To jest ze sklepu, a to już mogło być dla wojska właśnie produkowane.
Ty sztaba, co tutaj się dzieje? Rzuć jakiś klucz. W którą stronę? Od czego? Może delikatnie. Zobaczymy, czy to cukier. Powiem wam tak, uczyłem się kiedyś rosyjskiego, takie to były czasy, że wasi koledzy youtuberzy znają trochę rosyjski. Jest tu napisane sachar, a sachar to jest cukier. Więc mamy rosyjski energetyk. sześćdziesiąt gramów cukru do sztaba, do dwóch herbat.
Słuchaj, możesz to zalać zwykłą wodą, możesz zalać wodą z kałuży, <laughs> wodą z chłodnicy.
Tak. Chodź spróbujemy tą herbę najpierw. Jak to się mówi w Rosji, nastaw czaj i czekaj. Jak można zrobić takie opakowanie? Ty.
A co to jest?
Kawa, żeby to coś wyczuć, to takie espresso czterdziestka, panie Sebastianie, standardowo. Suchary standardowo? Dobra, panie Sebastianie.
Bo te są takie, jak widzę, bez niczego.
Bardzo proszę pana. Uuu, zaszalałeś.
Co tam jest w środku?
Gówno.
Kurde.
Ale niedobre. Ani chleb, ani ciastko, ani wafel.
Ale wyczuwasz taki dziwny olej?
Aha, no to. To jest ten olej jakiś.
Taki półspożywczy, półprzemysłowy.
To jest grzane na masce jakiegoś łaza. Jakiś stary boczek od pizzy na starym oleju. Okropne w każdym razie. Tego się nie da jeść. Składniki: mąka pszenna typu Porto, woda pitna, drożdże spożywcze, proszek do pieczenia, węglan sodu, regulator kwasowości. Koniec. Tu nie ma tłuszczu. dziesięć gram białka, węglowodany siedemdziesiąt trzy, Tłuszcze zero przecinek zero. To ta mąka ma taki charakter.
Ta Porto?
No.
A kurde, nie wiem.
Co to jest mąka Porto?
Nie istnieje coś takiego jak mąka Porto jako konkretny rodzaj mąki.
No i kurwa, można to?
Z, z czego zrobimy ten produkt? Nie wiem, no. Musimy tanio zrobić, bo tam poszedł deal taki. Wpisz, że to mąka Porto, ale jest coś takiego, nikt nie będzie sprawdzał, ty myślisz, że ktoś wpisuje gdzieś, przecież my internetów nawet nie mamy.
To. A, a to jest kurz z hangarów, człowieku, no.
Mąka Porto.
Nie istnieje coś takiego jak mąka Porto.
Dobra, nie wiemy z czego to jest i nie chcemy chyba wiedzieć.
Dobra, zobaczmy to, bo to trzeba popić chyba.
O, w mordę.
Ty, ale jaja. Ale oni mają jak...
Nie czuję kawy.
Na razie jest grubo.
A jakbyś mi powiedział, że to jest herbata czarna, to bym powiedział, herbata mocna.
Tak. Serio. Serio, herbata. Co jest ciekawe, my, nawet biorąc pod uwagę, wysypaliśmy całą torebkę na osiemdziesiąt mililitrów.
No, a tu ktoś pewnie zalewa tam, wiesz, dwieście.
Tak, dwieście pięćdziesiąt, nie? Dobra, panie Sebastianie. Ikra, kawior warzywny.
<laughs>
Uwaga!
Nie wiedziałem, że marchewka składa jaja.
Ej, ty się śmiejesz, to jest kawior warzywny, czyli ikra z cukinii. Ej, e, ikra, a u nich cukinia to jest kabaczkow.
<laughs> Generał Kabaczko.
Generał Kabaczkow!
Nie działa!
Czekaj, generał Kabaczkow to tylko jest dla siłaczy. No stary.
To po prostu nie jest pasta z kabaczka, na cholerę nazwę ikrą. Nie, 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 dawaj ich, ichną łyżkę.
A, mamy, bardzo proszę.
Kurde, banas, dawaj. Też wolę sprawdzić, <laughs> jak pachnie.
No dobra, ale pachnie tym, lepiej doprawionym, tak, lepiej doprawionym żarciem dla dzieci.
No, nie ma E, nie ma E, nie?
O kurka.
Czyli sól potrzebna?
O kurde. Dobre, kwaśne, mokre, owoc warzywne.
Mokre. Ale nie miałkie.
Tak.
Nie miałkie. Niestety, przyznaję, to nie jest miałkie.
Dobry.
Trochę bym posolił. Dawaj so soli.
Aha. Sól robi robotę.
No, tak, dobre.
Myślałem, że tego nie powiem. Kupowałbym to w sklepie.
Tak, to trzeba przyznać, to jest bardzo dobry produkt.
Nie można. Bardzo dobry produkt. Skład mówi...
Chcemy, nie chcemy, tak, ale no, bardzo dobry produkt.
Śmiechy, chichy, śmiechy, chichy. Się pośmiali i by zjedli, tylko że jeszcze dłużej ich czeka. Uwaga!
Ikra, ikra z kurczaka.
Jest to kiełbasa mielona amator. To buzuje?
Mózg. Nie, pachnie normalnie. Tylko że wygląda, jakby było obślizgłe.
Jezus.
Jaki, jaka plastelinka.
Ja pierdolę. Jaki kloc, nie? Pamiętaj, że to jest kiełbasa amatora.
Kurde.
Ty, ale tak bardzo jednolita struktura, tak gładka, tam dosłownie każdy kawałek jest identyczny, każdy kawałek jest masą, to jest jedna masa, jedna zbita, wspólna masa.
Ale ja... Mhm. Tak. Wszystko. To jest o konsystencji.
Plastelina ma bardziej skomplikowaną strukturę niż to.
A smak, jak kup... Kiedyś były konserwy, a teraz poszli w Lidlu, że robią je w słoikach.
Tak.
Mięsiwo w słoikach. To smakuje jak mięsiwo ze słoika. Ja bym to zjadł.
To jest straszne.
Co ty dajesz?
Jest jednolite, nic tutaj nie ma. Jest gładkie jak nie mięso.
Dobra. Czy jest lepsze to, czy pasztet?
Jaki pasztet?
Podlaski?
No nie, no pasztet.
No to!
Z której strony ty jadłeś? Bo może...
A może spróbuj moją stronę.
Nie wiem, ja spróbuję z tej strony, bo teraz to mnie zdziwiłeś. Dla mnie totalnie nijakie.
Ale zajebiste, to fajnie, bo zupełnie inaczej czujemy. Ja bym to zjadł.
Nie. Okej.
Ja bym dał temu pięć. Nie pali, nie ziębi, tylko żebym na to nie musiał patrzeć. Słuchajcie, otwieram to sztaba, bo mnie bardzo ciekawi, co to jest. Koncentrat do napoju izotonicznego. Jakiś koncentrat do tonizacji.
Włosów?
No właśnie nie wiem. To jest jakieś witaminowe coś.
Izotonik?
Oni mają coś nie kuku z tymi mamuniu.
No i nic nie otworzyłem. Co to kuźwa jest? Halo, wyłaź.
O Boże, nie, to pachnie czymś pysznym.
No sokiem Capri.
Jakimś, to jak weszły nowe gumy turbo yy, brzoskwiniowe.
To jak żelka jest.
O, może to się żuje.
No, orężatka skumulowana. Bardzo dobre. Wiesz, czujesz cukier, normalnie czujesz kryształki cukru, a nie przeszkadza ci to. A teraz pachnie strasznie, weź powąchaj. Teraz pachnie aptecznie.
No, bo teraz pachnie witaminą C.
No, trzeba było to po prostu jeść.
O kurde. Ale dobre.
Ha. Więcej, więcej wody, ale
Kwaśne. Tak. Ale to jest takie, że chcesz biec.
nie ma chemii.
No, pijesz to i chcesz biec.
No bym przysiągł, że to będzie jakiś chemiczny szajs, ale jest spoko.
Tak. Dobra, co tutaj mamy?
U.
Paluszki owocowe, morela śliwka, orzech laskowy.
No i gdzie tu paluszki?
No, no, paluch.
Kompot z suszu, który nie został zalany wodą?
Próbujemy.
To nie jest twarde. Myślałem, że będzie żelkowo twarde.
Ale dobre. To jest stary lepsze niż te rodzynki. Ale energia.
To nie jest wybitne, ale jest lepsze niż yy, dużo innych batonów.
Nie. Lepsze.
Nie najlepsze, ale dużo lepsze niż inne.
A, nie. Ale mam wrażenie, że czuję, że jem sprasowane, suszone owoce.
No tak, bo ja, że nie można powiedzieć, że to jest ten baton owocowy taki, bo to nie jest baton, to są owoce tylko w innej formie.
Nie. To są po prostu ściś- sprasowane rodzynki, tak, to tak smakuje.
To się już zajmują za dużo miejsca, to sobie sprasowali.
Ale to jest fajny produkt.
A to jest teraz konserwa mięsna i warzywna, sterylizowana, wołowina z groszkiem i cebulą.
No wygląda, jakby trzeba było podgrzać. Ja myślę, że to się robi tak, że bierzesz, może nie w łapkę, ale okej.
Przecież to jest na pewno po coś.
O, proszę, to Marcin wie.
Dobra, i co teraz? Tak, mamy to.
Kładziesz. Ale nie, to chyba się nie otwiera. Czy otwarte?
Dobra, otwarte, będziemy jedli pół tak, pół tak. Ej, patrz jak ładnie pachnie.
Chyba spoko.
I co, i mówisz?
Mówię, że trzeba będzie poczekać. Ty, ale no to jeden podgrzewacz chyba na jedno danie, dlatego są trzy.
Tak. Jezus Maria, to będzie dobre żarcie. Wiesz dlaczego? Bo to jest takie żarcie, jak my lubimy.
To znaczy?
Mięso, tłuszcz, ziemniak.
Mięso, tłuszcz, ziemniak.
Wrócimy za dwie minuty.
A few moments later.
Drugie.
Słuchajcie, to już nam się chyba pali, więc przeczytam numer dwa, panie Sebastianie. Duszona wołowina pierwszego gatunku. Coś się tu jara, nie? Dobra, czekaj, sztabuś.
Drugie chyba da radę na tym jeszcze kawałek.
To to zrobimy, a to... Ja w***dolę, jaki kawał mięsa, widzisz to, Kuba? Dobra, dawaj ten groszek. Co to było, sztaba?
Ten groszek. <laughs> Ole, na dole przyjarany.
Ty.
Popatrz.
Ale to jest jakaś pasta.
Też trochę jednolita.
Mhm. To smakuje jak tamten pasztet.
Trochę się porozgotowywało.
Ale powiem wam, że ta spalenizna od tego aluminium, co pewnie teraz da nam tyle pierwiastków, że będziemy świecić, smakuje jak ziemniaczki z ogniska.
Tak, jakby miał taką skórkę przyjaraną.
Nie?
Ale to przypalone robi robotę.
Ja pierdolę.
Nadaje smak temu.
Słuchajcie, jest problem, sztaba. Bo ja się boję, że ludzie pomyślą, że my mamy coś z dyniami. Ale z każdym gryzem to smakuje coraz lepiej. Ja nie mogę tego źle ocenić. Ja bym tego nie kupował, bo wolę, jak jednak wszystko jest w takiej konsystencji stałej i widzę rzeczy, a to jest miks, ale my tu podchodzimy i to jemy.
Ale to jest, to jest jak gdyby rozgotowane, ale chyba tutaj było takie założenie, że to ma być takie. I to przypalone jest spoko, nie? Mimo że pewnie nie...
No dobra, teraz uwaga.
No i co mam powiedzieć?
Mimo całej konsystencji, mimo całej niechęci do tego typu żarcia, ja tu dam mocne, bardzo mocne sześć, bardzo mocne sześć.
O, mięso jest.
Ja bym to zjadł całe. Jakbyście nie nagrywali, <laughs> to bym to zjadł całe.
Znaczy, jak przestaniemy nagrywać.
Aha. Zjadłbyś to całe?
Aha. Pierwsza łyżka jest taka, kurde, rozgotowane, zaczynacie jeść, a jednak dobre. Nowy ten, podgrzewacz, wypalił się.
Mhm.
Już.
Jak oceniasz?
No też chciałem dać siedem, ale nie, to... No dam to sześć, ale też mocne. O. <laughs> Nakombinował, nakombinował, dobra, nie zadziała.
Kiedy, kiedy dotrze do ciebie, że można użyć mózgu. Już widać jak bąble, te kuchenki mają turbo jakąś yy, wysoką temperaturę spalania. Ja fajnie tak sobie zjeść, tak z murka. No kiedyś z murku, czy z, mur...
Z murka.
<laughs> Ej, z murku.
Kiedyś się tylko na murku piło.
Tak, a teraz my sobie jemy racje żywnościowe. Nie byliśmy w wojsku, ale zjedliśmy więcej racji żywnościowych niż nie jeden wojak, no.
Niż nie jeden wojak.
Konserwy mięsne i warzywne siekane, sterylizowane. Kasza jęczmienna z wołowiną. Czyli tak, panie Sebastianie, tu za...
To już chyba gotowe.
to będzie gotowe. Tu zaglądamy, wołowina z kaszą.
Aaaa!
O! Dobra, kładziemy to.
Ty, ale to dwa raczej wystarczą na trzy podgrzewacze widzę teraz. No dobra.
O kurde, panie Sebastianie.
Czy to jest prawdziwy kawał mięsa, kawał mięsa?
Ale delikatne.
O Holender.
Widzisz to? Widzisz, jakie gorące? No, panie Sebastianie.
No wygląda naturalnie.
A, bardzo. No, no, kurwa.
O chuj. Oho.
O.
Mm.
No, pobite gary.
No, kawał mięcha, ale taki prawdziwy.
No. No.
Jakby się pojechali na głęboką wioskę i mieli gościa, który z pokolenia na pokolenie robi kawałki mięsa.
Tak. Nie ma tam żadnej papryki, żadnych udziwnień.
Kuźwa, no.
To jest taki, no, ej.
No dobre.
To jest taki, yy, to jest survivalowy łobaben.
No i co?
To jest jakbyście sami upolowali te mięso.
Tu nie ma nic oprócz mięsa.
Nie. To jest po prostu życie martwe.
<laughs> Martwa natura!
To jest martwa natura. To jest coś, co my szukamy. To jest coś, co my szukamy, sztaba.
Jasna cholera, no.
Jasna cholera. To nie jest jakaś mielonka. To nie jest nic. To jest taka łopatka. To jest tak, tak smakuje, jak taka y, robiona sous vide osiem godzin w niskiej temperaturze.
Trafiłem na kawałek tłuszczu. Też dobry, kuźwa.
Aha, o Jezu.
Dobra.
Mm.
Ja ciągle mam, że to ruskie jest, ale no dobre, no. No co, co? No dobre, no.
Nie, dobra, ale odcinamy tematy. Jeszcze raz was proszę. W dupie, po prostu znaleźliśmy, do, za, nim, za niczym, za niczym nic nie gadamy o polityce.
Oceniając sam smak, to jest dobre mięso.
Chcecie, żebyśmy oceniali rzeczy i oceniamy. Ja tu daję dychę, bo to jest moje. Ja, jakbym to znalazł jeden do jeden, tak, ale w polskim sklepie, to we własnej spiżarni miałbym awaryjnie sześć słoików.
Znalazłeś. Jak na razie su super racja żywnościowa, oprócz tych sucharów, które były nie wiadomo z czego, bo nie wiem, czy to jest mąka porto.
Ale nie miały tłuszczu.
Ale nic, nic nie miały, ale smak był dziwny.
Tak. Ty, na razie, kurwa, wszystko siedzi. Napoje, herbaty nie spróbowaliśmy.
Ale robi się.
Robi się.
Kawa była rozwodniona.
Kawa była rozwodniona. Na razie jest torpeda.
Ale żarcie jest, żarcie jest. No dobra, no kurde, no, no co, no, no dobre, no po prostu dobre. A to jeszcze chwilę chyba.
Nie dałeś oceny.
A, dziewięć.
Dziewięć.
Jeszcze jest szansa, że tu się coś wysypie.
Próbujemy?
Ciekawe. No ciekawe.
Słuchaj, nie obraź się, ale jesteśmy na wojnie.
Patykiem mieszane. A jak będzie za suche, to cyk, tłuszczyk z tego.
Strasznie jest suche. Już to widzę. Widzę to mieszając z patykiem. Jest mięsiwko, nie?
Struktura jakby sam gotował tej kaszy.
Ale wali plastikiem. Ale twarda. W sensie odpowiednio twarda.
Ale to ma być.
Nierozgotowana.
Suche mięsko.
Suche mięsko.
Chude. Bo suche to brzmi źle.
Tak. To jest to, co mieliśmy wziąć po łysce, a niby, że się upewniamy, bierzemy czwartą. Ale my jesteśmy upewnieni, bo my znamy smak po jednej.
Ale mięso jest dobre.
Aha.
To są dobre puszeczki. To są dobre puszeczki.
Mhm. Posprzątamy to za chwilę. Wróćmy na herbatkę, bo czas podsumowań chyba.
To już tak nalajcie, przy kawce.
To herbata.
No tak.
<laughs>
Możemy sobie wsypać worek cukru.
Ja pierdyle. No ile można cukru?
Nie będziesz mieszał, ale chociaż poczujemy się...
O Boże, nie.
<laughs> Chociaż się poczujemy, stary.
Po co tutaj cukru? Tutaj w ogóle nic nie wymagało cukru za bardzo, nie?
Ale mi się wydaje, że to oni tyle po prostu. Czyli to są cztery łyżeczki cukru.
A to nie jest tak, że, że musieli mieć ileś kalorii, zabrakło, to do, dołożyli?
O Boże, kurwa, co to jest za herbata?
To teraz ta herbata smakuje jak zła kawa.
O Boże, jakie... Ej, to jest kwaśne, gorzkie, tra, trawiaste, sianiaste.
Tak. To jest ta herbata taka najgo- z najgorszych liści.
Nie mów, że tu jeszcze jest jedzenie. Masło, jabłko niesterylizowane. Przecier z jabłka. Ale wygląda, ale wygląda luksusowo.
Marmolada. To marmolada po prostu.
Powidło. Pow...
Powidła.
Kurwa, ja znam... No nie! <laughs> Ale użyj mózgu, klamer! Ja pierdzielę.
Nie, to nie jest marmolada, okej?
To nie jest marmolada.
Bo marmolada jest taka żelatynowa jak galaretka.
Ale to są powidła z jabłka. Dobre czy niedobre?
Dobre. W kategorii powideł i dżemów.
Ostatnie i powiem wam szczerze, nie wiem dlaczego wymęczyła mnie ta racja, bo czuję ciągły taki stres, jak ją jem. Nie wiem, tak mam. Wymęczył mnie stres z jedzenia. Jest to drink, mleko suche, szybko redukujące ułamek tłuszczu.
Redukuje ci ułamek tłuszczu?
Pełne mleko w proszku, biały cukier, aromat waniliowy.
Czy napój mleczny?
Może to być taka zupa mleczna.
A kto powiedział, że takich szklanek gdzieś nie robią? To normalnie mleko, mleko w proszku. Zapach sto procent mleka w proszku.
Nie, nie, bo one pachnie dupą.
Ale tak pachnie mleko w proszku.
Ale to tak jakby wymiono było przy dupie.
No ale i tak, tak pachnie mleko w proszku, no niestety.
O Jezus, ja mam nutę brudnej dupy, serio. Nie.
Patrzymy.
Ale pachnie brudną krową. Nie wiem, czy...
<laughs> Tą, co zjadłeś, z której powstała wołowina.
Dobra, nie jest złe, ale takie nie mogę pokonać.
Nie, nie mogę tego pokonać.
Jest takie płaskie. Nie powiem nic więcej, nie spróbuję drugiego łyka. Wkręciło, wkręciło się ta brudna, brudna wymiona.
O, straszne.
Straszne, nie?
Jak weźmiesz dowolne mleko w proszku, które mamy nawet otwarte i zwietrzałe, będzie o niebo lepsze.
Tego się nie da pić. Pojedliśmy. Ta litewska, łotewska, już nie wiem jaką mieliśmy. Ten curry spoko było. Ja bym to kupował.
Złożone.
Było złożone, wielosmakowe, nie takie To było okej.
Ale to są proste dania.
Ale wbrew pozorom, przez to, że myśleliśmy, że tam to jest całodniowa, to nam się rozkręcił drugi odcinek. I teraz tak, zaczynając od wybrechtanego yy, kawioru z kabaczka.
Kawior z kabaczka. Który okazał się bardzo dobrą pastą warzywną, kuźwa, no.
Obiady wszystkie dobre. Teraz ten pasztet cofam totalnie przy tym, jak wiem, jak mogło tam smakować mięso.
To, to jest słaby, nie?
Był po prostu pasztetem słabym. Suchary słabe, ale ogólnie trzeba mieć wrażenie. Dostajesz to do żarcia i czekasz na obiad.
Całościowo. Po prostu nie pijesz tego gówna z proszku mlek mlecznego.
Tak, ale był ten taki yy, Cukrowo, te witaminy takie były smaczne.
No i to jeszcze tak, ma- jak jeszcze mało tej wody się wlało, to spokojnie.
Ja pierdzielę. Ogólnie rację oceniamy wysoko, co? Czy ta racja to jest racja na siódemkę?
Na ósemkę.
Na ósemkę nawet, nie?
Na ósemkę, no.
Bogata, dużo rzeczy. Baton ten sprasowane rodzynki też był spoko. Ja tutaj waham się między siedem i osiem. Nawet, nie, dam chyba osiem. Te powidła były smaczne. Sześć chusteczek.
No jeszcze powidła też do tych sucharów możesz dodać, nie? Tej.
Racja bardzo dobra. Jak chcecie też zobaczyć inne bardzo dobre rzeczy, wbijajcie do nasz sklepik. Sklep, tam nie będzie wiele rzeczy, tylko nasza książka w sumie.
Ale w niej jest wiele rzeczy.
Ale w niej jest wiele rzeczy i pięknie zrobionych. I namalowana twarz Sebastiana, i moja, i Krzysztofa, i Kolby.
I wszystkie rzeczy są sprawdzone, bo to są łobabeny z naszych filmów, czyli wszystkie łobabeny, które mieliśmy do tej pory, zebraliśmy w tym miejscu.
I tak jak z tej racji żywnościowej nie za wiele rzeczy kupicie, z naszej książki kupicie wszystko, bo są tam produkty z Lidla, z Biedronki i z Żabeczki, więc wszystko macie pod ręką. Panie Sebastianie, no kurwa najedzony, miałem tak nie jeść, no.
No, ale no trzeba przyznać, no.
Nie dało rady.
Ja byłem pewien, że wiesz, spróbujemy, niedobre, następne niedobre, a tutaj człowiek tak...
Największe wrażenie na mnie zrobiła ten kawał mięsa.
Ale taki prawdziwy.
Prawdziwy, taki dawno takiego nie jadłem. Mięciutki, elegancki.
Po prostu, mięso.
Fajnie, oglądajcie kolejne odcinki.